Widzowie, dzisiaj gramy w Worm Zone. Jak umrzemy, to będzie koniec odcinka po prostu. To jest fajna gra dla mnie. Jak w ogóle w tej grze przyspieszyć atak? Wolę tak chyba. Jak to kogoś pokonała? Ano? Naprawdę? Dobra, to jeszcze może zagramy jedną rundę. Reklama, widzowie. Sorry, ojej, zagramy sobie w reklamę. Dobra, dobra. Głupia reklama. Kto nie lubi reklam, zostawia suba. Ewidentnie. To jest. Dobra, no to sobie może jeszcze jedną gierę zagram. W ogóle jak będziecie chcieli, jak się to nazywa, to wam powiem. Pod koniec odcinka. Ile się nagrywa? A, dopiero minuta! Widzowie. Będziemy to nagrywać trochę, dobra? Worm Zone. Ale wszystko teraz zbieram. Jak totalna koksuwa! Wiem, że to jest podróba, ale chciałem zagrać też w podróbę. Bo prawdziwe to nie wiem, jak się nazywa. Jestem pod koniec mapy. I co jest? Pokonałem gościa. Moje żarło! No, jeden wąż. <laughs> Ho, ho.
Co jest? Co za gościu? Oddawaj to. Kto nie ryzykuje, ten na Kaczyńskiego głosuje. Aha, no to się zaryzykowałem. Dobra, widzowie, mówię wam, jak to się nazywa. Ta gra się nazywa Worms Zone Oio. Jak chcecie to zainstalować, to to się nazywa Wormszone.oio. Dobra, już będziecie wiedzieć. Papa widzowie, w kolejnych odcinkach się widzimy.